Nadchodzi wielkie błogosławieństwo. Wpisz, jestem gotów, aby przyjąć to błogosławieństwo, które Bóg mi ofiarowuje. Coś naprawdę boskiego jest w trakcie wydarzyć się, a uczucie spokoju wypełnia Twoje serce. Jednak pamiętaj, aby pielęgnować swoje serce Słowem Bożym i nie pozwalać, aby wątpliwości podkopywały Twoją wiarę. Bądź niezłomny, bo to ja mam ostatnie słowo. Uleczę wszystkie Twoje dolegliwości, a Ty powstaniesz z odwagą. Każde przekleństwo, każdy dług, każda bolesna pamięć przeszłości zniknie z Twojego życia. Twoje uwolnienie jest tuż za rogiem, a dziś kajdany są rozbijane. Radość i szczęście spływają obficie, a ja dokonam potężnego cudu w Twoim życiu. Twoje usta będą przepełnione chwałą, a Twoje serce pełne radości. Otrzymasz wszystko, czego potrzebujesz, a nawet więcej, aby błogosławić innych i pomagać potrzebującym. Módl się gorąco i pozwól mi dotknąć Twojego ciała, duszy i serca i uzdrowić wszystkie Twoje rany. Odepchnę Twoje przygnębienie, otworzę drzwi Twojej duszy dla mnie i pozwolę mojemu pokojowi Cię napełnić. Walczyłeś z determinacją, trwałeś mocno i nie słuchałeś deszczu zniechęceń i krytyki. Nadeszła pora na zdobycie zwycięstwa, otrzymanie zaopatrzenia i dostatku. Powierz swoje plany mnie, a ja pomogę Ci we wszystkim. Ciesz się moją obecnością, a ja spełnię pragnienia Twego serca. Wołaj do mnie, a ja Ci odpowiem. Chcę objawić Ci cuda i znaki. Wyzwalam Cię, abyś w mnie zaufał. Moje obietnice są zapisane, a słyszałeś już wiele razy, że dla tych, którzy wierzą w mnie, wszystko jest możliwe. Wyraź swoją wiarę we mnie, ale także działaj. Wstań, podjąć decyzję, aby trzymać się z dala od rzeczy, które cię ode mnie oddzielają, w tym od towarzystwa, które nie wspiera cię w trudnych chwilach. Nie przyjdą ci z pomocą w poważnych przeciwnościach, a dobra materialne nie utrzymają twojej wiary. Wierz we mnie z niewzruszoną wiarą, szukaj mnie całym sercem, rano, w ciągu dnia, wieczorem i przed snem. Składaj mi swoje prośby i zaufaj, że błogosławieństwa przeznaczone dla Twojego wzrostu będą dostarczone przez mnie. Posłuchaj mnie uważnie, coś pięknego, wspaniałego, potężnego i niesamowitego jest w trakcie wydarzyć się w Twoim życiu. Kocham Cię, wyznaj swoją wiarę, a ja przywrócę to, co Ci się prawowicie należy. Jestem zadowolony z Twojego charakteru.
Byłeś wielokrotnie celem ataków, znosiłeś bóle, których nie zasługiwałeś, ale nadal będę wylać na ciebie błogosławieństwa. Przyjmuj je i nie martw się ludźmi, którzy próbują siać strach. Jesteś błogosławiony, otrzymujesz słowa i objawienia, których inni nigdy nie słyszeli. Zachowuj się nieugięcie, nie odchylaj się od drogi. Ludzie zazdrośni próbowali przynieść kłopoty do twojego życia, próbowali cię obalić i okraść cię, obgadywali cię, ale ty wciąż trwasz w wierze. Cieszę się, że nauczyłeś się cenić to, co naprawdę ważne, a lekceważyć słowa i intrygi, których używali twoi wrogowie, aby przynieść ci ból. Są oślepnięci światłem, które promieniuje z ciebie i łaską w twoim domu, i to ich tak rozwściecza, że nie mogą znaleźć pokoju. Ale kiedy oni śpią, ty możesz spać z pewnością i spokojem, wiedząc, że dbam o twoje życie, twoją rodzinę, twój dom i pracę. Zajmę się nimi i zmienię ich uwagę w innym kierunku. Zrozumieli, że bez względu na to, co zrobią, nie mogą zachwiać twojego pokoju. Ich rodziny są w chaosie, ponieważ odrzucili moje słowo i moją miłość. Podałem im wskazówki dla ich własnego dobra, ale odrzucili je i odwrócili się ode mnie. Ty jednak wybrałeś, aś pójść za mną. Zrozumiałeś, że we mnie znajduje się odpowiedź na wszystkie twoje wyzwania i oddałeś się całkowicie mojej woli. Przyjąłeś moje słowo bez wahania. Wiesz, że nie wszyscy są tacy jak ty. Spójrz wokół siebie, wielu może doświadczać mojej miłości, ale ich serca stwardniały. Rzeczy nie układały się tak, jak się spodziewali i obwiniają mnie. Jesteś teraz inny, świadomy, że twoje szczęście i przyszłość zależą tylko ode mnie. Trwaj w tej przekonaniu. Z dnia na dzień stajesz się lepszy, bardziej błogosławiony i nawet twoi przeciwnicy przyjdą do ciebie, chcąc usłyszeć o mnie. Na twojej drodze czeka jeszcze większe błogosławieństwo. Zachowaj niezłomną wiarę i lojalność. Kontynuuj walkę, nie tracąc ducha. Poświęć chwilę, aby poczuć czułość moich słów, miłość i moc, które płyną z moich ustęp. Wzdróż do mnie w swoich myślach, bo w twoim sercu jest głęboka potrzeba i dlatego tu jestem, aby pokazać ci, jak bardzo cię kocham. Moje uczucie nie więdną z czasem, a moja obecność nigdy cię nie opuszcza, nawet w najciemniejszych chwilach. Nie daj się zbytnio ponosić emocjom, są one kapryśne jak wiatr, który kołysze pszenicą.
Próbują podważać Twoje zaufanie, mimo że chodziłeś u mojego boku przez wiele pór roku życia. Możesz myśleć, że Twoja wiara jest niewystarczająca, że minęły lata, a Ty nie osiągnąłeś wiele, że gubisz kierunek i czujesz się pokonany. Przełaniasz łzy wierząc, że Cię opuściłem, ale jestem tu, aby Ci przypomnieć, że zawsze jestem obecny. Jestem tu, abyś uświadomił sobie, jak bardzo Cię kocham i abyś poczuł się odnowiony. Pozwól tym łzom płynąć, nie próbuj dźwigać ciężaru winy, który inni na ciebie naładowali. Wzmocnij swoją wiarę w moje słowo i moje obietnice. Miej pewność, że zawsze jestem przy Tobie. Twoja bolesność jest tu, aby Ci przypomnieć, że żyjesz, a po bólu przychodzi uzdrowienie, a po ucisku przychodzi zwycięstwo. Jestem tu, aby Cię uzdrowić, pocieszyć i podnieść. Często mówię, żebyś nie bał się, bo chcę, żeby moje słowa były zapisane w Twoim umyśle. Moje majestatyczne słowa powinny rozbrzmiewać każdego ranka, kiedy się budzisz. Słuchaj mnie, jestem tu z Tobą, mówiąc z głębokim uczuciem, że Cię kocham. Staniesz przed niespodziewanymi wyzwaniami w codziennym życiu, ale wyjdziesz z nich silniejszy. Moja siła tkwi w Tobie, moja łaska jest wystarczająca, moje obietnice gwarantują, że nigdy Cię nie opuszczę, a po burzy zawsze przychodzi spokój. Znajdziesz pokój, pełnię radości i siłę. Staniesz się silniejszy i będziesz żył swoim życiem z pełną energią i zdolnościami, które Ci nadaję. Kocham Cię. Jest wyjście, jest nadzieja na problem, który Cię trapi, jest rozwiązanie. Poświęć dzisiaj czas na modlitwę, a podczas gdy pozostajesz w mojej obecności, wleję w Ciebie wiarę i przekonanie, że jesteś wolny od wszelkich długów, ucisków i przekleństw. Niech Twoja dusza zanurzy się głęboko w rzece mojej miłości. Zobaczysz, że Twoje problemy znikną jeden po drugim, gdy się ze mną zbliżysz i pozwolisz mi zająć właściwe miejsce w Twoim sercu. Podnieś ręce w zwycięstwie, nawet jeśli jesteś zniechęcony, nawet jeśli nie masz siły do walki lub wierzysz, że Twoi przeciwnicy już Cię pokonali. Jesteś zwycięzcą dzięki wierze, umiłowanym przez Boga Wszechmogącego, który Cię głęboko kocha, obdarza swoją łaską i owija swoim miłosierdziem. Pamiętaj, że w przeszłości odniosłeś wielkie zwycięstwa.
Stawiłeś czoło przeciwnikom, którzy wydawali się niezwyciężeni, walczyłeś ze wszystkich sił i zwyciężyłeś. Wiesz, co to jest walka, zmęczenie, upadek i przyjście do mojej obecności w poszukiwaniu sił. Wiesz, co to jest podniesienie się i triumf raz jeszcze. Przeżyłeś zwycięstwo wcześniej i teraz, z jeszcze większą wytrwałością, przezwyciężysz swoje trudności. Dziś trzymasz w dłoniach miecz Ducha Świętego i to święte słowo, które sadzę w twoim sercu. Nie jesteś słaby. Pozwól mi dotknąć twojego serca i usunąć rozczarowanie, które przysłania twoje spojrzenie. Twoja dusza płonie wewnętrznym ogniem determinacji, który napędza cię do kontynuowania dążenia do swoich marzeń i troszczenia się o tych, których kochasz. Wiedz, że nie jesteś sam, jesteś głęboko umiłowany i masz nieocenioną wartość. Zaufaj mi, aby znieść ciężary, które cię przytłaczają, i odrzuć bolesne myśli, które próbują ci wmówić, że nikt cię nie kocha lub że cię opuściłem. To nieprawda. Przyjmij moje słowa i moje ciepłe i pocieszające przytulenie. W tym momencie nie poddasz się desperacji ani nie pozwolisz sobie nastręczyć się konfliktom lub cierpieniu. Bez względu na to, co się wydarzy, zachowaj wiarę, zaufaj i oddaj mi swoje bóle. Pozwól mi cię pocieszyć. Jeśli musisz płakać, jestem tu, aby słuchać. Oddaj mi uczucia porażki i klęski. Będę przy tobie dziś i zawsze, każdego ranka, każdej nocy, aby cię pocieszać i wspierać. Sprawię, że zrozumiesz, jak bardzo cenię twoją osobę. Moja miłość cię otacza, a moja potężna dłoń cię chroni. Dziś idziesz od zwycięstwa do zwycięstwa, stawiając czoła przeciwnościom, pokonując przeszkody i triumfując nad siłami zła, polegając na tym słowie, które cię wzmacnia. Podnieś się do mnie na kolana, oddaj mi swoje lęki i słabości raz jeszcze. Jestem gotów uzdrowić cię swoją miłością. Dziś podniesiesz ręce w triumfie, świętując swoje osiągnięcia. Okoronuję twoją głowę życiem i siłą, umożliwiając ci kontynuowanie swojej podróży w kolejnym dniu. A kiedy poczujesz, że osiągnąłeś szczyt góry, będę tam, aby świętować razem z tobą i dzielić się twoją radością. Niezależnie od etapu życia, na którym się znajdujesz, moja miłość dla ciebie jest wieczna. Jestem zawsze gotów wesprzeć cię we wszystkich twoich potrzebach.
Mam wiele błogosławieństw dla Ciebie i znajdę nowe sposoby, aby zachęcić Cię do dalszego działania. Nie słuchaj narzekań negatywnych ludzi, stracili oni wiarę w problemy tego świata. Będę się troszczył i zapewniał Tobie, Twojej rodzinie i Twoim bliskim. Nie bój się strat materialnych ani przeszkód, bo pamiętaj, że są one przejściowe. Wszystko ma swoje przeznaczenie. Troszczę się o tych, których miłość. Każde wyzwanie, z którym się spotykasz, zostanie przekształcone w błogosławieństwo. Usunę z Twojego życia tych, którzy sprzymierzają się ze złem i próbują pokrzyżować Twoją przyszłość i mój plan. Nie rozumieją, co ich czeka, żyją w iluzji, że mają więcej władzy niż Twój Ojciec Niebieski, który Cię głęboko kocha. Zachowaj mocno wiarę i nie daj się wpłynąć. Skoncentruj się na mnie i przygotuj się, aby zarządzać wszystkimi błogosławieństwami, które mam dla Ciebie. Jestem Twoim prawdziwym obrońcą i kocham Cię. Wyraź swoje przekonanie w to. Amen.